Musimy w sobie odnaleźć w związku z tym siłę, nie mając prawnych narzędzi, w sobie siłę i determinację, w końcu w przypadku władzy wykonawczej za to nam płacą, żeby podejmować ryzyka i podejmować decyzje, które będą czasami także przez państwa kwestionowane. Znaczy ja tak czy inaczej dalej takie decyzje będę podejmował z pełną świadomością ryzyka, że nie wszystkie będą odpowiadały kryteriom pełnej praworządności z punktu widzenia na przykład no, purystów w dobrym tego słowa znaczeniu. To powiedziałem to ambasadorom i mogę to przed państwem powtórzyć. I to nie jest slogan. Naprawdę czuję się każdego dnia w sytuacji, w której główną przesłanką musi być zachowanie przyzwoite, bo w polityce przyzwoitość też ma znaczenie. Chciałbym zachowywać się przede wszystkim zgodnie z prawem, ale bardzo często stoję przed dylematem, co robić, skoro nie mam narzędzi prawnych, żeby zachować się przyzwoicie, podejmować decyzje, a one będą zawsze gdzieś w, w jakimś prawnym nawiasie albo próżni. No ale to jest mój... Tego zadania się podjąłem, w związku z tym nawet nie proszę o zrozumienie, tylko zamieniam się w słuch.